Dzień dobry, nadzieją na przyszłość polskiej fotografii portretowej. Ostatnio mówiliśmy o roli akcesoriów oraz dobór odpowiedniego planu, czy aranżacji odpowiedniego planu zdjęciowego do fotografowania postaci ludzkiej. Mieliśmy dokończyć, wobec czego dzisiaj skupimy się na doborze odpowiedniego tła. Odpowiednie tło jest ważne dlaczego? Żeby było widać po pierwsze nasze intencje, po drugie to, co chcieliśmy przedstawić. Jeżeli to jest zdjęcie, nie wiem, do dowodu, to czy jakieś zdjęcie, jeżeli mamy całą postać, to to może być zdjęcie na przykład komunijne, tak? Musimy dobrać tło, żeby było widać, z jakiej okazji jest zrobione to zdjęcie. Większą swobodą możemy się wykazać przy fotografowaniu na przykład mody, co ta dziedzina w ogóle pozwala na ułańską fantazję, bo pokazujemy i strój, i modela, tak, i to zdjęcie jest na pół artystyczne. Tutaj mam, zacznijmy od tego, mam tutaj stare zdjęcia. 47, 48, żeby ci wcześniejsze. Tutaj mamy obwoźnego fotografa, który jeździł ze swoim malowanym tłem. Ono się trochę się krzywo rozkłada, pewnie było zwinięte, ale mamy jakiegoś gościa właśnie na tle jakiegoś takiego malowanego tła. Tutaj mamy zdjęcie z atelier Sybilskiego w Radomiu. To jest teściowa numer 1 mojego pradziadka oraz jego synowie, czyli bracia mojej babki. Czyli synowie po jej córce, która zmarła. Zresztą on już był wtedy wdowcem. Babcia z Ameryki przyjechała, zrobiła sobie zdjęcie z wnukami w atelier Sybilskiego. To taki znany fotograf radomski. Na pewno usłyszycie kiedyś o zdjęciach z atelier Sybilskiego, a wcześniej z atelier Grodzickiego. To było dwóch takich w Radomiu najbardziej znanych fotografów studyjnych i u nich wszyscy chodzili się fotografować. Każdy, kto ma starą rodzinę gdzieś tutaj zakotwiczoną w Radomiu w okolicach, prawdopodobnie ma w albumie zdjęcia albo właśnie od Grodzickiego, albo od Sybilskiego. Co tutaj mamy? Tu są mojego pradziadka kumple z wojska, też na jakimś tle widzicie malowanym w jakieś drzewa. One są specjalnie były te tła ozdobne. Tutaj mamy dziecko w zwykłej sytuacji przy jakimś tam stoliku.
Tu za to mamy podkreśloną bardzo, stawiam, że to Niemcy, nie mam pojęcia. Jest tutaj ziemiańska rodzina, najbliżsi w otoczeniu właśnie pod starą lipą, żeby podkreślić to swoje pochodzenie, tą jakąś dworkową jakość, tak, życia, tą sielankę, gdzie są ludzie zgromadzeni razem, starsi, młodsi siedzą sobie na jakimś jakby majówce, pikniku. Nawet kręgle są gdzieś tutaj na dole, zobaczcie, gdzie po prawej stronie tutaj są nawet kręgle, widać, że to jest jakaś majówka czy inna impreza. A też mamy, tu jest zakład Apollo, też Radom. I też mamy, widzicie, z tyłu pięknie namalowane tło, do tego jakiś kawałek fotela, tak że można się było oprzeć. Elegancko tutaj kolumienka, to jest wszystko namalowane. To jest tło studyjne. Za to tutaj mamy panią w okolicznościach przyrody, ładnie ubraną w alejce parkowej. To jest chyba niemieckie zdjęcie, się wydaje przynajmniej. Generalnie kiedyś bardzo dbano o to, idąc do fotografa, żeby to tło było jakieś takie najfajniejsze, nie tylko jasna, tak jak teraz często się robi, nie tylko jakaś jasna ściana, to chyba wam już tą panią pokazywałam, widzicie, też jest namalowane z tyłu okno, do tego jest podpórka. Normalnie takie stołki służyły do stawiania roślin w mieszkaniu, ale też jako podpora, zwłaszcza że czas naświetlania nie był najkrótszy, nie było lamp, więc dobrze było się w jakiś sposób zabezpieczyć. Dalej, inne przykłady. Tutaj mamy zupełnie gładkie tło, które jest czym uzasadnione tym, że cały strój jest bardzo, bardzo złożony. Czy tutaj z drugiej strony mamy jaskrawy sweterek w stylu lat 80., 90. Nie wiem, czemu ta moda wróciła, ale jednak. Też mamy neutralne tło, tu jest uzasadnione. Za to tutaj mamy już scenę bardziej swobodną, praktycznie rzecz biorąc lifestyle'ową. Pokazany luz blues, tak, kowbojki, wygoda. No a z tyłu jakiś tam bananowiec sobie rośnie. To są sesje modowe. Nawet Vogue. Vogue Polska. Nie przepadam za Vogue'iem w polskim wydaniu.
Nie jestem przekonana co do prezentowanej tam jakości. Tutaj macie coś, co będzie można za chwilę zrobić. Zboże, które wzeszło. Plus kwiecista sukienka. Mamy sobie jakieś tam wrażenie sielankowości, plama słońca, późna złota godzina. Ciepło, miło. Tutaj to samo mamy za tło dodzierganego jakiegoś ubioru. Służy nam wiejska chałupa. Niedługo otworzą muzea, będzie można pojechać do na przykład Muzeum Wsi Radomskiej i popełnić sobie coś takiego. Widzicie? Tutaj jest równie istotna modelka, jak i to, co jest za nią. W przeciwieństwie do tego, tutaj mamy niewiele tła, jest jakaś firanka, tylko zasłonka oparta, a tutaj mamy modela umiejscowionego w przestrzeni, tak? I widać, jesteśmy w stanie, mimo że trochę mamy jakąś tam z tyłu prześwietlenie czy rozmycie, jesteśmy w stanie odróżnić to tło. Bardzo często ostatnio spotykamy się ze zdjęciami, które mają tło zupełnie jednolite, zamknięte na płasko przez głębię ostrości, ponieważ ludzie mają bardzo jasne obiektywy. Ja uważam, że warto poszukać wartościowego tła, takiego, które będzie atrakcyjne, które nam uatrakcyjni zdjęcie. Wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe, wtedy możemy oczywiście użyć małej głębi ostrości, ale jeżeli jest to tylko możliwe, takie inscenizowane w jakimś ciekawym miejscu zdjęcia mają dużo większą wartość. Tutaj mamy znowu, zobaczcie, tą niebieską chałupę malowaną farbką. No i pasuje to do sesji zdjęciowej, która jest jakaś tam boho, tak, z jakieś tam narzuty i tak dalej. Tutaj mamy ciekawą rzecz. Sesja zdjęciowa jest przeprowadzona w ten sposób, że mamy miasteczko, to jest jakieś takie miejsce turystyczne, gdzie wszystko jest pomalowane na niebiesko. I plus tego zostaje sfotografowana tam cała niebieska kolekcja. Jak sobie zobaczcie, mamy chłodne barwy i do tego pod kolor ubrania. Wygląda w ogóle całkiem fajnie. Mamy monochromatycznie. Gdyby nie to, że skóra modelki jest ciemna, że ma kolor skóry, tak, to nie bylibyśmy w stanie niemalże odróżnić. Można by było pomyśleć, że jest to jakoś sfingowane w programie graficznym.
Tutaj takie zdjęcie z gatunku mega popularnych obecnie teraz na grupach fotograficznych zdjęć w tym stylu jest milion. I tutaj widzicie, żeby nie rozpraszać uwagi, jest zastosowana mała głębia ostrości plus to światło od tyłu, takie prześwietlenia romantyczne, że to niby popołudnie takie piękne, malowane, wiosenne i że jest super. Tutaj mamy za to za tło robi nam drzewo. I tu też można by, widzicie, jest rozmyte lekko, żeby nie odwracać uwagi od modelki, od deseniu na jej sukience. Kolejne, oczywiście pokazuję Wam nieodżałowane w Polsce wydawnictwo Harper Bazaar. Niestety u nas już tego nie ma. Mamy sobie zamgloną scenografię jakiegoś zamku, plus księżniczkową sukienkę, plus jeszcze pudla. Jeszcze, żeby to wszystko jest takie, żeby dodać, mamy tutaj wrażenie takiego jakby romantyzmu, efemeryczności, delikatności. Tutaj też, tutaj zobaczcie, mamy bardzo jasne tła. Dlaczego? Kształty ubioru, to dziwne nakrycie głowy jest bardzo złożone. Gdyby tam było jakieś bardzo pstrokate tło, no nie byłoby tego absolutnie, absolutnie widać. Tutaj też mamy bardzo jasne tło, chociaż duża głębia ostrości. Widać detal architektoniczny. No i do tego na drabinie jest postawiona modelka, która prezentuje w całej okazałości suknię, w tym wypadku od, nie wiem co to za kolekcja, Zuhair Murad. Ekskluzywną suknię na tle właśnie tego klasycznego kamienia jasnych beży. Tutaj mamy ciekawą rzecz, jakaś folia powiewająca na wietrze. Niesamowitej ilości. Podobny efekt możecie uzyskać stosując folię malarską. Tylko tą grubszą, bo cieńsza to natychmiast się rozłazi w palcach. Ale jak kupimy tą grubszą, dosyć dużą płachtę, może nam zastąpić. To podejrzewam, że to jest jakiś materiał spadochronowy. Tak może być. A tutaj mamy coś, co jest dla Was zupełnie osiągalne, czyli dziewczyna z psem na tle ceglanej ściany. Mnie trochę niepokoi ta latarnia w tle, ale myślę, że no da się to w jakiś sposób znieść. Ceglany mur jest zawsze fajnym elementem.
Co tu jeszcze mamy? O, mamy sobie jakąś tam nadmorską plażę, gdzie mamy modelkę wśród jakichś trzcin traw. Trzciny trawy też jest dobry motyw. Tu mamy fajnie, zobaczcie, jest pokazane niebo ze względu na to, że to niebo jest ciekawe. Nie mamy białej blachy, mamy fajne obłoczki, które nawiązują jakby kolorystyką do sukni, którą jest ubrana. A tu już mamy całkiem karkołomną sytuację. Ktoś powiesił, ktoś, Lagerfeld, świętej pamięci, modelkę nad falami. I podejrzewam, że wisi daleko i w bezpiecznej odległości, ale wygląda to dosyć niepokojąco. Zobaczcie, ten deseń morza pokazuje nam właśnie, podbija obecność tej akrobatki tutaj. Tutaj to samo mamy też sesję nadmorską, bardzo graficzną, czarno-białą. Tutaj jeszcze bardzo charakterystyczne zdjęcie, chyba Wam tego gościa nie muszę przedstawiać. David Bowie, bardzo znane zdjęcie. Mamy graficyzujący kształt kostiumu szalonego i tutaj jak najbardziej uzasadnionym jest kontrastowe czerwone tło, na którym się wybija. Chciałabym Wam też pokazać parę rzeczy, czemu tu za mną ta decha stoi. Moje ulubione tła. To jest jakiś, nie wiem co to jest, chyba blat od stolika jakiegoś. Jest duże. Przyciągnęłam to z jakiegoś śmietnika. Dlaczego? Zobaczcie. Można, fotografuję na tym i martwe natury, i autoportrety, i portrety. Można spokojnie czegoś takiego użyć. Co jeszcze? Tutaj mam, uwagę, bo duże. Będę wyciągać po kolei. To jest tył od beczki. Można z niego zrobić takie tondo aureole lub jakieś inne tło. Ja tego specjalnie nie myłam. Rzeczywiście jest zasyfione. Stój. Zasyfione jakimiś pajęczynami. Tutaj mam naprawdę bardzo, bardzo wdzięcznym materiałem, czymś, co Was praktycznie nigdy nie zawiedzie, jest zardzewiała blacha. Jest piękne tło, zobaczcie, jak się wyróżnia na nim skóra. Super do fotografowania jedzenia, ale Uwaga, można na nim zrobić też portret. Jak wam rodzice będą krzyczeć, że znosicie śmieci do domu, zwalcie na mnie. Uwaga, teraz moje ulubione. Nie wiem, jak to zrobię. Jest mega ciężkie. Specjalnie przyniosłam do robienia zdjęć drzwi od kurnika, które są całe pokryte warstwami blachy. Po prostu gość sobie chyba, no jak mu zardzewiał jeden plasterek, to przyklejał następny, następny, następny przez wiele, przez wiele, wiele lat. To ma w ogóle dwie strony i przód i tył jest bardzo atrakcyjny. Używałam tego już kilka razy. Są niesamowicie, są bardzo ciężkie, ale warto było taskać to na rowerze. No i jeszcze jeden tutaj mam kawałek blachy. Jeden z moich ulubionych, pociągnięty trochę farbą olejną. One wszystkie mają dwie strony. Więc taki arkusz to już jest coś, na czego tle można zrobić zdjęcie. Zwłaszcza na tym tyle może wyjść mega zdjęcie czarno-białe. Więc każdy z takich elementów jest na wagę złota. Nie tylko na wagę złomu, na wagę złomu też. Warto gromadzić różne właśnie ramy, wynalazki, tła. Jeżeli oczywiście macie gdzie i oczywiście, jeżeli was rodzice nie chcą <laughs> zabić, ale tłem może być wszystko. Od prześcieradła, od gnieciucha, które wam już pokazywałam, tego z lat 90., po właśnie kawałki rdzy. Oczywiście wszelkie możliwe okoliczności przyrody, mury, płoty, ściany, nawet te najbardziej odrapane, jakieś krzaki, tak, starodrzew, łąka, zaorana ziemia, morze, niebo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zależy od tego, jaką sytuację sobie do fotografowania zaplanujemy. Dobra, widzę, że już przegadałam. Praca domowa, zrobić serię portretów na różnych tłach. Oczywiście uzasadnionych sytuacyjnie do tego, jak ma ten portret wyglądać. Czyli tak jak mówiłam, jak jest dużo szczegółów, to tło bardziej gładkie. Jeżeli mamy jakiś graficzny obiekt, taki może być na tle, które jest bardziej szalone, albo można przegiąć w obie strony, tak? W zależności od tego, jaki chcemy uzyskać efekt. Więc proszę zrobić serię zdjęć, przynajmniej 3, tak, człowieka lub, uwaga, swój autoportret na różnych tłach. Do widzenia.